Przejazd kolejowy to nie miejsce na brawurę i na lekceważenie przepisów ruchu drogowego. Niestety zapomniało o tej zasadzie dwóch motocyklistów, którzy w czwartek 14 sierpnia wjechało na tory w Dobiegniewie pomimo podnoszenia dopiero rogatek, wtedy kiedy sygnalizacja świetlna świeciła się jeszcze na czerwono. W takich sytuacjach kierowcy, którzy tak się zachowują, stwarzają ogromne zagrożenie. Pamiętajmy, że nawet najnowocześniejsze samochody wyposażone w najnowocześniejsze systemy bezpieczeństwa w zderzeniu z rozpędzonym pociągiem nie mają praktycznie żadnych szans. Takie wypadki najczęściej kończą się tragedią. Tą wspomnianą przeze mnie sytuację zauważyli policjanci ze strzeleckiej drogówki. Zatrzymali motocyklistów do kontroli. Obaj motocykliści odpowiedzą teraz przed sądem. Grozi im grzywna do 30 tysięcy złotych. Tłumaczyli policjantom się w ten sposób, że tak naprawdę rogatki już się podnosiły i oni po prostu się śpieszyli. Oczywiście takie tłumaczenia policjantów nie przekonały, no i oczywiście takiej postawy nie możemy pochwalać.